Tu <clears throat> jest mój stół wstydu. Was dzień dobry, z tej strony Ewelina z kanału Kulik Beauty, a dzisiaj zapraszam Was na domowego vloga. Będą paznokcie, będzie trochę sprzątania, będzie ogarnianie, pokażę Wam moją toaletkę, zrobimy sobie remont w kosmetykach, będę musiała także te moje kosmetyki ogarnąć. Pokażę Wam, w jaki sposób ogarniam to. Jak na razie muszę się zająć sprzątaniem kuchni, potem przejdziemy do mnie do pokoju i wtedy się okaże, co będzie następne w kolejce. Więc jeżeli jesteście zainteresowani takim domowym vlogiem, to serdecznie zapraszam. A kto tu jest taki piękny? Kto to taki piękny? Co ty masz na uchu? Kto jest taki piękny? Halo, córeczku? <laughs> Zaruniu! Moja śliczna, moja śliczna. Powiedz cześć moim widzom. Tak sobie usiadłam na podłodze z Sarunią. I tak sobie myślimy, że ostatni vlog to był z Polski, a to było w grudniu. No to pół roku. Nie, Sarusiu moja, chodź tu piękna. I zapraszamy. Pokaż noska ślicznego, pokaż, jaki masz piękny nosiak. Wczoraj nagrałam Wam na moim Instastory Kulik Beauty, zapraszam na Instagram. Nagrałam Wam makijaż. Po prostu szykowałam taki get ready with me, szykowałam się razem z Wami, pokazałam Wam kosmetyki, jakie używam. No i chyba będę to robić częściej, powiem Wam, żeby nie nagrywać co drugi film Get Ready With Me na YouTube. Wiem, że to lubicie, bo to też ma bardzo fajne wyświetlenia, takie wideo ma. <laughs> To też zawsze ma takie fajne wyświetlenia, natomiast no niekiedy będę też nagrywać na Instagramie, dlatego serdecznie Was zapraszam. A Ewelina Kulik to jest moje prywatne konto, ale bardziej zapraszam Was na Instagram Kulik Beauty, żebyście sobie zaobserwowali, to będziecie mieli także na bieżąco, kiedy jaki film, co jaki film, jakieś pytanka. No. Witam z garderoby. <laughs> Moi kochani, <clears throat> czas posprzątać, czas naszykować rzeczy na paznokcie. Tutaj już mam moje frezareczki, będę sobie też pięty robić. Ja używam do paznokci marki Neonail, możecie zobaczyć często na moim Instagramie. Praktycznie wszystkie rzeczy mam z tej marki, praktycznie wszystkie rzeczy używam z tej marki do paznokci. I tutaj już Wam pokazuję. I tutaj są moje skarbnice. To jakiś zapas. Ale tak, tu muszę sobie jeszcze naszykować. Tu chyba mam frezy.
Czy dobrze się nie mylę. Tak, tutaj mam frezy, więc to też tutaj, skarpeteczka. Popatrzmy, co ja będę potrzebować. Tak, cyk. Brokacików żadnych nie potrzebuję. Wezmę sobie jeszcze oliwkę, też z Neonail i to jest... Co to jest? Jaki to jest zapach? Chyba truskawkowy. Tak mi się coś kojarzy. I tu nie będę już potrzebować nic. Stąd już wszystko mam. Chyba jeszcze nożyk sobie naszykuję. Do pedicure'u. To by było na tyle. Aceton też już mam. Jeszcze sobie cleaner wezmę. I to wszystko. No i waciki. I to będzie na tyle. To jest mój Alex na kosmetyki. I trzeba tam naprawdę posprzątać, więc biorę się za to. Najpierw zrobię porządek tutaj w paznokciowych sprzętach i już Wam będę też pokazywać, co i jak. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, co pani szuka? Co pani szuka? Dzień dobry, proszę panią. Dzień dobry. Oki. Koszyk się przyda. Też mam taki duży. Już nawet ceny mam. W sensie nie ceny, a metki. To jest w ogóle jakiś dramat. No ale muszę wziąć wszystkie moje kosmetyki, żeby je sobie pozapisywać, posprawdzać. Wyciągam stąd, wezmę ze sobą, zobaczymy. W ogóle spoko sposób, bo wykruszył mi się rozświetlacz z Wibo, ten z Katosu. I miałam puste opakowanie po lip peelingu, peelingu do ust od Wibo. No i po prostu sobie tutaj przesypałam ten rozświetlacz i sobie go używam jako cień. O ile to odkręcę, nieważne. Tu sobie go przesypałam, więc w sumie okej. Tu mi są niepotrzebne żadne rzęsy. O matko! Obiecuję poprawę, nie kupywania nic. A to jeszcze nie wszystko, ponieważ na toaletce jeszcze są kosmetyki, więc tak.
Dobra. No i jeszcze są kosmetyki. Tutaj już Wam pokazuję. Zobaczcie. Tak, mam swoją książkę. <laughs> Tutaj. Kurna chata. No, je też muszę ze sobą wziąć, ponieważ będę robić sobie na toaletce miejsce na kosmetyki, które muszę zużyć, ponieważ mam teraz taki cel, że zużywam, kupuję, a nie kupuję, kupuję, kupuję i kupuję. O tak, nie wiem jak was tu postawić, natomiast te pomadki, żeby one mi tu stąd nie powylatywały. Kiedyś miałam tych kosmetyków jeszcze 10 razy tyle. Natomiast oddałam mojej przyjaciółce. Niech ma. Tych brokatów nie biorę. Niech one sobie tu będą na wystawie. No ale ich nie biorę. Niech będą. I te akrylowe pudełeczka, one są bardzo fajne, bo one są niskie i szerokie. Je mam też z Actiona, były za 80 centów, tak mi się wydaje. I mam dwa obok siebie. Trzy to już by było za dużo. Taka wystawka. Perfum nie biorę, bo to na bieżąco. No i palety. Palety. Nadal palety. Wciąż palety. Jeszcze paleta. Jeszcze paleta. Wiecie co? To jest dramat. Jak się tak na to teraz patrzy takim chłodnym umysłem, przemyślanym umysłem. No i jeszcze pomadeczki. Robiłam wam filmik na kanale na temat tych pomadek, więc odsyłam was tam. O, a ja teraz tutaj ogarnę ubrania, bo tu też jest dramat. Uchylę sobie leciutko okno. I tak, ogarnę buty, ogarnę ubrania, zaniosę te kosmetyki do mnie do pokoju i przemyślimy sprawę, jakby to wszystko ogarnąć. To jest tyle! Jezu, Ewelina! Ile to jest pieniędzy? Czy ty jesteś mądra? Nie wiem. Nie wiem, czy to jest takie mądre wydawanie tyle pieniędzy na kosmetyki, to jeszcze takie, które się ma. Natomiast zaraz to przemyślimy. Ja Wam pokażę mój sposób na organizację wydatków. Robię to od 2 albo 3 miesięcy. Natomiast w ostatnim miesiącu poleciałam lekko z hajsem i z kosmetykami, co nie jest w ogóle mądre. Ale pokażę Wam mniej więcej, jak wygląda moja organizacja wydatków na kosmetyki.
I ten miesiąc mam bez wydatków. Jedyne co to była fajna promocja 1 plus 1 gratis na Garniera, na płyny, więc 3 euro wychodziło za jeden, 12 zł to jest nic. To kupiłam sobie po prostu i mam zapas. W pielęgnacji też nie mam zbyt dużo, to też Wam pokażę, to też muszę ogarnąć. Dzisiaj mam taki ogarniający masakra. Ogarniający dzień, także no, ja robię, lecę, pokażę Wam rezultat na sam koniec. Boże, jeszcze tam są kosmetyki. O, Maryjko. <clears throat> Tu jest mój stół wstydu. No, teraz to sobie ogarnęłam, pogrupowałam. Tu mam mój zeszyt. I tutaj zapisuję sobie, już Wam pokazuję. Sobie zapisuję cenę, co o tym myślę, co to jest. Teraz sobie zorganizuję. Tutaj też muszę jeszcze ogarnąć. Będzie to, co najpotrzebniejsze, to, co na bieżąco potrzebuję, więc trzymajcie kciuki, masakra. Pokażę Wam, jak skończę. Więc skończyłam i tu są produkty, które sobie naszykowałam, żeby tak codziennie ich używać i zużywać. Tutaj mój jeden z ulubionych rozświetlaczy, bardzo Wam go polecam. Nie wiem, czy on jest wciąż dostępny. Ja go dostałam od firmy Essence w boksie świątecznym. Tutaj nie wygląda, ale on był strasznie wybrzuszony, więc widać, jak bardzo go lubię. Tutaj mam taki rozświetlacz od MUA. Często Wam go pokazuję na wideo. Taki kolorek. Tutaj to już też wiadomo, natomiast to nie robi nic, natomiast chcę po prostu zużyć i mieć z głowy i przejść do mojej innej bazy. Naszykowałam sobie pudry dwa. Ten z Revolution jeden, drugi też z Revolution, ten Peach. Co Wam mówiłam, że go nie mogę na nos używać. Dalej, naszykowałam sobie bronzer Revolution. Tutaj macie kolor. Jest ok, jest w porządku. Naszykowałam sobie, też już widać zużycie, z Revolution róż. Tutaj też macie kolor. Bardzo fajny, polecam Wam. Jeżeli szukacie różu, który jest różowy, też już widać zużycie, on był bardzo wypukły. Jeżeli szukacie różu, który jest różowy, ładnie się blenduje, ładnie wygląda na policzkach, no to polecam, polecam. Z palet mam naszykowane trzy Anastazje Soft Glam, Modern Renaissance i Amrezy, rozświetlacze Moonchild i Be Perfect Carnival XL.
Tutaj włożę to z powrotem. Tutaj mam naszykowane, jeżeli jeszcze u Was w Actionie to znajdziecie, bardzo Wam polecam, to ratuje skórę. Na noc miałam to pod oczami i moja skóra jest mega nawilżona, to uratuje mi bardzo często moje spierzchnięte usta i dłonie. Na noc smaruję, także to musi tutaj być po prostu. Gdzie ten puder? Tutaj. I tu jeszcze naszykowałam sobie rozświetlacz ze Stili. Już mam go jakiś czas i chcę go zużyć, żeby po prostu nie stracił swojej wartości. Tutaj też już troszeczkę zużyty. Więc tak, i tutaj mam podkład. To jest ogólnie podkład, natomiast ja to używam do konturowania na mokro. F14 Matte Base, jak możecie zauważyć. Tutaj macie jeszcze tył. Też już go troszkę zużyłam. Leżał w moim Aleksie, dlatego go już tutaj wystawiłam, żeby go naprawdę używać, bo on się bardzo fajnie sprawdza do konturowania. Wystawiłam sobie podkładów. Tak, o może. Tutaj mam mój ukochany, najlepszy podkład. Zawsze jak jadę do Polski, to kupuję sobie 4 opakowania. Nasza Janda. Mega polecam, polecam i jeszcze raz polecam. Tu już połowę mam. O podkładach z firmy Cien od Lidla. Robiłam Wam osobny test, podlinkuję Wam w kartach na dole. Wciąż polecam, dokupiłam sobie nowy kolorek, bo ja wtedy robiłam Wam test koloru 030 Golden Ten. On jest taki na lato, teraz jest dla mnie troszeczkę za ciemny, natomiast dzisiaj jeszcze będę z Wami nakładać samoopalacz. Także polecam Wam bardzo te podkłady od Lidla i to naprawdę, one są przecudowne. Nawet się człowiek nie spodziewał, ale ja je po prostu teraz często mieszam, bo ten jest za jasny, ten jest za ciemny. Dwudziesteczki nie mieli w moim Lidlu. Tutaj jeszcze mam z L'Oreala. One mają tak różowe kolory, że to jest po prostu tragedia. Natomiast chcę już wytracić, tutaj już też połowa jest. Też robiłam Wam całodniowy test na kanale, podlinkuję Wam na dole. No i ostatni, będę Wam nagrywać całodniowy test. Ja już jestem w trakcie testowania, to nie będzie test pierwsze wrażenie. I to jest z MACa Studio Tech. I tutaj NC25. Już Wam pokazuję, jak on wygląda w środku. Sekundka. On wygląda w środku. Tutaj lustereczko jest. Tak się prezentuje. Ja już go używałam kilka razy i on tu miał miejsce na gąbeczkę, którą się nią aplikuje, natomiast ja go aplikuję po prostu moimi pędzlami. Ostatnio zaczęłam aplikować podkłady pędzlami i się sprawdza świetnie. Chcę go zużyć. Jak już otwarty, to już niech będzie zużyty. Tutaj mam puderek, to jest, opakowanie jest tragiczne, puder zarąbisty, to mam kolor medium. Tu Słyszycie? Tu już praktycznie nic nie ma, może na 2-3 użycia. NYX Matte Finish Fini Matte. Mgiełka do makijażu. No, taka powiem Wam, że może być. Szału nie ma. Jak to mówią, kieszeni nie urywa. Ale żeby utrwalić troszeczkę pudrowość z twarzy ściągnąć, no to spoczko. Przy okazji, żeby już tak do tego Aleksa nie włazić, naszykowałam sobie Revolution Iced Diamond. Czekajcie, że tak ładnie Wam... O. Naszykowałam sobie jeszcze taką mgiełkę. Też już ją używałam. W ogóle te z Revolution T. Miałam jeszcze czerwoną. I mam jeszcze zapakowaną tutaj taką. Powiem Wam, że kupiłam wszystkie trzy i wszystkie trzy. Na razie dwie, bo tą czerwoną wytraciłam calutką. To była truflowa. Coś wspaniałego. Pachniała przecudownie, przecudownie. Natomiast one są bardzo niewydajne, bardzo szybko się kończą, ale może być. Tutaj mam słoiczek i teraz tak, tutaj mam wszystkie moje kredki do ust, kredki do brwi, tutaj tą z Maka, albo na przykład tutaj tą z Elfa, o której Wam robiłam post na Instagramie. Dwa tusze do rzęs, kredki do oczu też mam, na przykład tą z Wibo od Katosu, też muszę zużyć, niech leży tu. Tutaj mam mój nowy nabytek, baza pod cienie z Elf. I dwa korektory, które muszę zużyć, jeden od L'Oreala, drugi od Revolution. Więc tak, przechodzimy dalej, pędzle troszeczkę na bok. Tutaj mam pomadę z Anastazji w Ebony Color i tutaj eyeliner w kolorze czarnym. Trzy pomadki z Move, z Contigo. Moje dwa ulubione kolory. I błyszczyk z Diora też muszę zużyć, zobaczcie, tylko tyle mi zostało. To jest bez sensu trzymać go u mnie w garderobie, jeżeli wiecie. Ten jeszcze trzymam, jeszcze będzie na ostatnie użycie, ale będę nagrywać Wam porównanie tańszej wersji Glitter Glue po prostu z Revolution. Niektórzy nazywają podróbką, no to ja nie mam o tym zbytnio zdania. Też muszę zużyć tutaj mój klej do rzęs, też już kawałek go nie ma, też nie mam, też mam go jakiś czas, więc nie wiem, czy go po prostu nie wymienię na nowy, żeby mi się nic nie działo. Do brwi mam tutaj z Revolution Gel.
O, taki kolor. Jest w porządku. I tutaj mam pomadkę. 5 euro mnie kosztowała i jest słaba. Nie zwracajcie uwagi na moje paznokcie, muszę je jeszcze zrobić. Dzisiaj to zrobię. Powiem Wam, że średni jest, ale już się kończy, więc całe szczęście. Nie będę wyrzucać czegoś. Teraz tak, moja pielęgnacja. Moja pielęgnacja składa się z następujących. Serum z witaminą C, prześwietne, cudowne. Drzewa herbacianego, olejek na moje piercingi, świetny. Krem na noc z witaminką E, super. Składowo też są ok. I krem pod oczy także z witaminką E. Także musi być sól fizjologiczna. I tak się prezentuje kolekcja kosmetyków, które wylądowały tu. Ten koszyk leci do Alexa. To leci także do Alexa. Powiem Wam, że no trochę tragedia. No trochę tragedia.
No okej, wygląda.
Wyglądacie. Pamiętacie, jak to wyglądało na początku? Teraz się trochę przejaśniło, więc zapasów trochę mniej. Natomiast wciąż próbki, próbki. Ale tu się trochę przejaśniło. Tamte podkłady mam nadzieję, że zużyję. Ja jestem zdania. Mama otworzyła mi oczy. Pozdrawiam Cię, mamusiu. Otworzyła mi oczy, że kosmetyki to się zużywa, a nie kolekcjonuje. I czasem lepiej zużyć te tanie, zaoszczędzić sobie pieniążka, kupić może sobie jeden droższy, a fajniejszy. Więc tak, tu się tak przejaśniło, z tymi będę jeszcze Wam nagrywać filmy, całodniowe testy. Tutaj ten bardziej na zimę, źle dobrałam kolor w drogerii. Jest mega jasny. Tam się wydawał ok, no ale nie ma teraz testerów z wiadomych przyczyn. Ten jest mój na lato NC30. Prolongwear już go nie produkują, bardzo szkoda. No i Foundation Mixer, rozjaśniacz, zawsze musi być. I puder na lato. Ok, tutaj próbeczki, dwa korektory, skiety i wciąż dwa korektory. Tutaj mam 6,5 I ten, co Wam ostatnio robiłam test na kanale, ja go używam jako podkład, a nie jako korektor. Tutaj na imprezki, bardzo fajna, pięknie pachnie. No i jeszcze zafoliowana. Czeka, czeka, czeka. Okej. Tu też. Jeszcze Wam omówię te. Tu nowa moja nowość. Nowa nowość. Tak Wam pokażę do światła. Essence Bloom Baby Bloom. I to jest rozświetlacz z najnowszej kolekcji Essence. I jest boski. Tutaj tak nie bardzo oddaje ten kolor. Natomiast jest przepiękny. Tutaj Wibo Katosu każdy zna. Dwie hule, jedna mini i jedna zwykła. I ten rozświetlacz. Bronzer, leciutko rozświetlający z Revolution. Jest mega fajny. Natomiast niech na razie leży w zapasach. Tutaj mam rozświetlacz od MUA, MUA Makeup Academy Prism. On jest ogromny, on jest wielki. Użyłam go kilka razy, ale zostawiam, bo on się przydaje. Jak sobie na przykład tam wymyślam jakieś makijaże artystyczne, które robię sama dla siebie, bo się ich uczę jeszcze. Tutaj, tak jak Wam opowiadałam, tutaj mam ten rozświetlacz od Katosu. I tutaj mam skruszony z palety Cheek Leaders, która mi się skończyła. Mam tutaj, co mi zostało z różu, z całej palety zostawiłam sobie, żeby po prostu nie trzymać całej palety dla jednego różu, tak? Tu mam biały korektor od Revolution, może być bardzo twarda końcówka. Lateks kupiłam, był na promocji za euro 50, mówię, spróbuję, nauczę się, nauczę się. No i tu miliard próbek. Miały być na wakacje, wakacji nie ma, z wiadomych przyczyn. Dużo perfum. Nieważne, nieważne. I tu się praktycznie nie przerzadziło. Natomiast wygląda to w ten sposób. Kiedy potrzebuję błysku, przychodzę po błysk. I tu mam moje miniatureczki. Ja w ogóle kocham miniaturki. Patrzcie na tą baby. To jest baby tusz do rzęs. No, boski. Okej, dobra. Lecę ogarniać to, ogarniać to, ogarniać to i Wam pokażę efekt końcowy. Okej, no ogarnęłam to w ten sposób. Tu się praktycznie nic nie zmieniło. Tutaj jest w ten sposób, tako. I tu tylko tako. Tu potrzebuję jeszcze jedną świeczkę, a tu ogarnęłam tak, więc trochę się poluźniło, co mnie cieszy, co mnie cieszy. Oglądam sobie tutaj Jaśmin moją kochaną. I teraz tak, będę się zajmować pielęgnacją, więc powodzonka.
Ale no, mówię, cóż.
Masażyk.
Śpiąca królowa. Zobaczcie, jakie ma łóżko piękne. Mój tata sam robił. Piękne. Jeszcze ma swoje imię tutaj. No, zobaczcie, jaka królowa Bona. <laughs> Spójrzcie. Coś pięknego. Jak ona sobie tak śpi. Zaraz trzeba iść na spacerek. Co ona ma w tym uchu? Jak możecie zobaczyć, pazurki już mam zrobione na stópkach. Klepki z Zalando, jakby kogoś to obchodziło. No i jest to z moim pisiulkiem. Idziemy sobie. Wieje strasznie, ale fajna pogoda. Witam Was, kochani, w ostatniej części naszego vloga. Wiem, że był długi. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeżeli chcecie więcej vlogów, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, byle jaki komentarz. Jeżeli podoba Wam się content na moim kanale, to zapraszam Was do subskrypcji. Instagram, wszystkie linki znajdują się na dole, więc do następnego. Dziękuję Wam bardzo. Pa, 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 pa.